Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj chcę Wam przedstawić B M W E sześćdziesiąt pięć siedemset trzydzieści D. I muszę Wam powiedzieć, że to jest taki prawdziwy dinozaur na dzień dzisiejszy, dlatego że ostatnio do naszego warsztatu przyjeżdżają same benzynowe jednostki, yy, w tej budzie. A tutaj zobaczcie sobie, dieselek ze sporym przebiegiem. Auto jest doinwestowane, ale tak naprawdę to nie jest doinwestowanie, bo doinwestować to sobie możemy założyć koła, przyciemnić szyby, yy, zrobić jakieś fajne rzeczy, d-, coś tam dołożyć, jakieś nagłośnienie, inne historie. Tutaj po prostu właściciel pojazdu dba o samochód tak jak trzeba. Wszystko jest robione na czas, czyli są wymieniane jakieś tam przewody, płyny, tarcze hamulcowe. W tym samochodzie nawet tylna belka jest, y, wypiaskowana, pomalowana. Auto naprawdę jest w perfekcyjnym stanie. My w tym samochodzie zrobiliśmy regenerację głowicy i właśnie dlatego zapraszam Was do oglądania odcinka. Jak Ci się to podoba?
No, nastała jasność.
Ale fajny czarny sufit w ogóle.
Mhm.
Kurde, powiem Ci, podoba mi się ten samochód. Jest w tak fajnym stanie i ma taką fajną konfigurację. Jest, wiesz, black, black. <laughs> Można powiedzieć.
Mm.
Yy, na pewno jesteście ciekawi, jaki tu jest przebieg. Już Wam mówię, trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. Sebastian zdjął głowicę. Powiem Wam, że w ogóle silnik wyglądał jak nowy, nie?
Mm. No większość diesli to w mniejszym przebiegu, to jak się zagląda pod maskę, coś chce się ruszyć, to już jest usmolone całe.
Yy, tak jest.
A tutaj było czyściutko, także
Także auto jest naprawdę perfekcyjnie utrzymane. Ta y, kierownica była obszywana, ale jest tak zrobiona, że nawet trudno się domyślić, że była obszywana. Jest tak ładnie zrobiona, perfekcyjnie.
No jak tak patrzę, tak o, z perspektywy sobie tutaj siedzę, bo nie, nie przyglądałem się fotelom i tak dalej, ale tak siedzę. No i jak ktoś by mi powiedział, że ma na przykład sto tysięcy ten samochód, to bym uwierzył.
No dokładnie. Dokładnie tak. Słuchajcie, dlaczego powiedziałem dinozaur? No dlatego, że kurczę, coraz rzadziej spotyka się siódemkę E sześćdziesiąt pięć w dieslu. A E trzydzieści osiem w dieslu to już w ogóle bardzo dawno nie widziałem.
U.
A był, pamiętam jak y, był taki moment, gdzie E trzydzieści osiem w trzylitrowym dieslu przyjeżdżało bardzo dużo. I tak samo E sześćdziesiąt pięć w dieslu. W benzynie to była rzadkość. Tak naprawdę.
Hmm.
Teraz te benzyny, które jeżdżą, to są y, głównie z rynku japońskiego albo z rynku y, amerykańskiego. I tak samo E trzy, no E trzydzieści osiem nie, E trzydzieści osiem jednak dość sporo w benzynkach też było, nie?
Mhm.
No i powiem Ci, ja już byłem na jeździe testowej tym samochodem i nie mogę wyjść z podziwu, jak E sześćdziesiąt pięć jest komfortowym samochodem.
No jest, no to to już... <laughs> Ja to już to wie, wiem, no. <laughs>
Naprawdę, fajny samochód i to jest samochód, który nie kusi. Tak naprawdę nie kusi, wiesz, bo, bo jednak gdzieś tam siódemkę taką siedemset pięćdziesiątką jak się jedzie, wiesz, F zero jeden, to jednak ona tak, jednak ta V osiem gdzieś tam taki daje, wiesz, i bardziej byś chciał turbinki.
No, tam turbinki i tak dalej.
A tutaj ta wersja w dieslu, powiem wam, można się delektować jazdą. Po prostu sobie jedziemy autostradową prędkością i z głowy, nie?
Mhm. No tak, no i nie, nie słychać tu w środku szczerze pracy tego silnika, także yy, aż tak bardzo nie przeszkadza dieselek. <laughs>
Tak jest. No słuchajcie, co my tutaj wykonaliśmy? Wiesz co, przymknę, bo jednak jest głośniej, nie?
Jest głośniej, no.
Przymknę, e, zrobił, zrobiliśmy to dla was, żebyście nas lepiej słyszeli.
Widzieli.
I widzieli też. Nie, widzieli to tutaj, bo światła więcej, a zamknęli, żeby słyszeli, tak?
Okej. Dobra.
Ale co nas będą tu oglądać, wiesz? <laughs> Sebastian, czy te świece żarowe brać pod uwagę?
Nic nie bierz pod uwagę, bo tu wszystko było robione.
Widzę, chłopaki, szarp wygląda wszystko. No i wszystkie działające widać. No no dobrze. Widzisz, jak chodzi? Zobacz. Widzisz? No, prowadnice. Tutaj w ogóle osmolone.
No i na szóstym widać nadal grubego.
Na szóstym jest pobór, tak jest. Wywieziony. A do Sebastiana przyjechała głowica. Proszę bardzo. Są uszczeleczki, inne rzeczy. Także Sebuś bierze się do roboty. Bardzo. Sebuś uruchomił maszynę.
Jak odpalił?
No wygrze... No ładnie.
Tak? Przynoszę.
Wygrzeje i...
Ale tutaj pięć W czterdzieści pan chce. Ważniejsze jest to, co tutaj gadamy, te nasze głupoty. <laughs> Także autko naprawdę jest świetne. Chcę wam powiedzieć, że nas, nasz stały klient, który w zasadzie miał same benzyny, aczkolwiek miał E trzydzieści dziewięć w dieslu, kupił ostatnio właśnie siedemset trzydzieści w dieslu z, od chłopaków z Puław. Tam są takie chłopaki, co sprowadzają B M-ki po prostu ze Szwajcarii, z Niemiec i tak dalej. Nie pamiętam jak oni, czy to są ci bracia, czy B M W Puławy.
Ja, ja nie wiem, w ogóle nie, nie ogarniam.
Też nie pamiętam, mam nadzieję, że tam widzowie nas e, powie, powiedzą nam, <laughs> jak się nazywa ta firma z Puław. W każdym razie od tej firmy z Puław bardzo często robiliśmy jakieś samochody, takie przeglądy po kupnie i mamy bardzo fajne zdanie o tej firmie. Bardzo fajnie się zawsze tam poczują, jak coś na przykład się okaże, że jest coś do zrobienia, to potrafią się jakoś tam parcytypować z kupującym, z nowym nabywcą auta, nie? No dobra, do, do brzegu. Wykonaliśmy tutaj regenerację głowicy. W głowicy zostały wymienione wszystkie prowadnice. Tutaj był problem tego typu, że silnik pobierał olej. Jak rozebraliśmy kolektor ssący, no to okazało się, że w dolotach jest bardzo dużo oleju i było widać, jak po trzonkach zaworowych spływa olej. Także to świadczy o tym, że, że olej był brany przez głowicę. Dodatkowo została wymieniona odma. Dodatkowo wymieniliśmy olej w układzie wspomagania. No i wszystkie czynności, które są związane z głowicą, czyli uszczelki pompy wakuum, uszczelki kolektora wydechowego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i co? I na pewno jesteście ciekawi, jaki był koszt takiej regeneracji głowicy z demontażem, montażem i z regeneracją głowicy.
Ile to było w prezesie? <laughs>
Ile to było? Mów! No mów, Kamil.
Ja wiem?
No wiesz, mówiłem ci.
Ja nie wiem, czy ja wiem.
<laughs>
To mogło mi wylecieć.
No dobra, słuchajcie, koszt sześć tysięcy złotych brutto. I tyle, tak to wyszło. Z dwa lata temu zrobilibyśmy to za jakieś cztery i pół tysiąca. No niestety, inflacja, te sprawy i wyszło sześć tysięcy. No i tyle. A, i wymieniliśmy też tutaj olej. Został wymieniony olej. Z tego co wiem, właściciel wymienia olej co dziesięć tysięcy kilometrów. Zostawił nam taką listę specjalną, żeśmy sobie poczytali. I zalewa silnik olejem pięć W czterdzieści. My zalaliśmy tutaj silnik olejem pięć W czterdzieści firmy Motul.
No i tyle. Zobaczymy sobie, a, a raczej właściciel pojazdu sobie zobaczy, czy silnik nadal będzie pobierać olej. W każdym razie wcześniej właściciel jeszcze wymienił tu turbosprężarkę, bo podejrzenie było, że wina w poborze oleju leży po stronie turbosprężarki, no bo też był olej po prostu w układzie dolotowym, więc tak to wygląda. Ale my zazwyczaj właśnie to sprawdzamy, jak zdejmiemy kolektor i patrzymy, czy po trzonkach, bo to widać po prostu, czy leci olej, czy nie. Zwłaszcza gdy auto dłużej postoi. No i tyle. Delektujemy się jazdą, wracamy do warsztatu, zabieramy się za kolejne yy, prace. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Pamiętajcie o lajkach, subach, komentarzach. A my życzymy Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.